Cześć, jestem Gabrysia.
Cześć, jestem Patryk.
Cześć, jestem Marta.
Cześć, jestem Przemek.
Cześć, jestem Ola.
Jesteśmy uczniami Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Zawodowego imienia Wincentego Witosa w Bujnach, gdzie serdecznie Was zapraszamy. Oferujemy Wam naukę w miłej atmosferze wśród fajnych ludzi.
Gwarantujemy również możliwość rozwoju i poszerzania zainteresowań. W naszej ofercie edukacyjnej z pewnością znajdziecie coś dla siebie.
Czy wiesz, że chcąc uzyskać fundusze unijne do rozwoju gospodarstwa, potrzebne jest wykształcenie rolnicze? Wiążesz przyszłość z pracą w przedsiębiorstwie rolniczym? Idealnie się składa. Nasza szkoła to pierwszy krok do realizacji Twoich planów. Zostań uczniem technikum rolniczego, a zdobędziesz prawo jazdy kategorii T, wiedzę, jak skorzystać z programów pomocowych Unii Europejskiej, poznasz nowoczesne technologie produkcji roślinnej i zwierzęcej, zasady racjonalnego gospodarowania, zarządzania oraz organizacji rynku rolnego i marketingu. Technikum Rolnicze nie koza, nie ubodzie. Zapraszamy!
Interesujesz się lasem, rodzimą przyrodą? Widzisz się w roli leśniczego opiekującego się drzewostanami lub strażnika leśnego zwalczającego szkodnictwo leśne? A może chciałbyś opiekować się poszkodowanymi zwierzętami leśnymi w leśnym ośrodku rehabilitacji dzikich zwierząt? A może myślisz o pracy w stabilnej, dużej firmie, jaką są Lasy Państwowe? W takim razie Technikum Leśne to szkoła dla Ciebie. To kierunek dla miłośników przyrody, chcących łączyć naukę z realizacją pasji oraz interesujących się profesjonalną opieką nad poszkodowanymi zwierzętami.
Szukasz przyszłościowego zawodu? Masz ogromne pokłady cierpliwości i empatii do zwierząt? Technik weterynarii jest kierunkiem dla Ciebie. U nas zajęcia prowadzą lekarze weterynarii w profesjonalnie wyposażonej pracowni zabiegowej. Zawód weterynarza nie należy do łatwych, ale stworzony został z myślą o tych, którym leży na sercu zdrowie zwierząt. Uczymy się między innymi przygotowywać pacjenta do zabiegu chirurgicznego, podawać czy dawkować leki znieczulające. Dołącz do nas!
Czy wiesz, że do gotowania potrzeba mnóstwo cierpliwości, garści siły, łyżki pomysłu i szczypty pasji? Jeśli jesteś pasjonatem dobrego jedzenia, uwielbiasz gotować, a kuchnia to Twoje królestwo, wybierz kierunek technik żywienia i usług gastronomicznych. Z nami przeżyjesz przygodę ze sztuką kulinarną. Nauczysz się sporządzania potraw i napojów oraz estetycznego ich podania, zaplanujesz jadłospisy, zajmiesz się aranżacją stołów, będziesz posługiwał się nowoczesnymi technologiami i urządzeniami oraz zdobędziesz umiejętności prowadzenia własnej działalności gospodarczej. Przekonaj się, czy sprawdza się powiedzenie przez żołądek do serca.
Interesuje Cię, w jakich zajęciach uczestniczą uczniowie klasy policyjnej? Chcesz wiedzieć, jak wygląda kilkudniowy obóz szkoleniowy dla mundurówki?
Zostań jednym z nas, a nabędziesz wiedzę i umiejętności z zakresu między innymi struktury i organizacji policji, znajomości technik kryminalistycznych, stosowania środków przymusu bezpośredniego i technik interwencyjnych, posługiwania się bronią krótką i długą, musztry policyjnej. U nas warto się uczyć.
Interesują Cię militaria? Chciałbyś przeżyć ciekawą przygodę i związać swoją przyszłość z wojskiem? Mamy coś specjalnie dla Ciebie. Nauka w oddziale przygotowania wojskowego gwarantuje zajęcia z żołnierzami zawodowymi, regularne szkolenia w jednostkach wojskowych, umundurowanie i wyposażenie z dotacji Ministerstwa Obrony Narodowej, skróconą służbę przygotowawczą, pierwszeństwo w naborze do Wojsk Obrony Terytorialnej, dodatkowe punkty do rekrutacji na uczelnie wojskowe. Ponadto po zakończeniu nauki i złożeniu przysięgi wojskowej absolwenci zostaną przeniesieni do rezerwy. Pamiętaj, dobra szkoła to dobry start.
Boisz spotkać się z sytuacją zagrożenia życia, ale nie jesteś obojętny na los drugiego człowieka. Słyszałeś o wypadku, w którym nie udzielono pomocy poszkodowanemu? A ty lubisz pomagać, ale chcesz robić to profesjonalnie? Wiążesz swoją przyszłość ze służbami ratowniczymi? Zostań uczniem klasy ratowniczo-medycznej, a na pewno zasady pierwszej pomocy, prawo ratownicze, psychologii komunikacji, etyki, dietetyki, zachowań ekstremalnych nie będą Ci obce. Czekamy na Ciebie!
Czy wiesz, jak ugasić pożar, nie tylko ten życiowy? Albo pomóc ofiarom wypadku? Nie? Zatem poszerz grono uczniów Liceum Ogólnokształcącego klasy strażackiej. Dlaczego warto uczyć się w klasie strażackiej? Zyskasz gruntowną wiedzę z dziedziny ochrony przeciwpożarowej. Poznasz zasady udzielania pierwszej pomocy. Dowiesz się, jak się zachować w sytuacjach klęsk żywiołowych. A nawet jak profesjonalnie zdjąć kota uwięzionego na drzewie. Chodzisz do klasy mundurowej. Poznasz pracę strażaka od podszewki. U nas nauka to przyjemność, a uczenie się to pasja. Dołącz do nas.
Kończysz z sukcesem szkołę podstawową i chcesz już teraz zapewnić sobie bezpieczną przyszłość? Jeśli tak, to koncepcja dualnego kształcenia na kierunku operator obrabiarek skrawających jest właśnie dla Ciebie. Jest to idealny wybór dla osób pasjonujących się obróbką maszynową i jednocześnie branżą motoryzacyjną. Zajęcia praktyczne odbywają się w renomowanej Akademii Heringa, a od pierwszego dnia kształcenia otrzymujesz umowę o pracę, jak i stałe miesięczne wynagrodzenie do tysiąca dziewięciuset złotych brutto.
Lubisz sport, który jest nieprzewidywalny, ale zawsze daje mnóstwo emocji? Świetnie, ponieważ integralną częścią naszej szkoły jest klub Lux Gryf Bujny. Jego zawodniczki i zawodnicy odnoszą wielkie sukcesy, zdobywając medale w Mistrzostwach Polski. Dołącz do nas!
Ucząc się w naszej szkole i osiągając wysokie wyniki w nauce lub sporcie, masz szansę na bonusy w postaci stypendium motywacyjnego, stypendium starosty powiatu piotrkowskiego, prezesa Rady Ministrów oraz zawodowcy wózkiem. Twoja praca i aktywność zawsze będą docenione.
Chciałbyś się uczyć w naszej szkole, ale masz dylemat, ponieważ mieszkasz za daleko? Oferujemy Ci miejsce w internacie, w którym dobrze Cię nakarmimy, a do szkoły będziesz mieć rzut beretem. Z pewnością poznasz w nim wspaniałych ludzi i znajdziesz nowych przyjaciół.
Zapraszamy!